W dzisiejszym filmie z Pet Simulator mamy jeden cel: wydropić jak najwięcej huge petów. Oczywiście tych eventowych aktualnie mamy cztery huge pety. Musimy mega, mega dużo pokoju otworzyć, razy pięćdziesiąt, razy siedemdziesiąt pięć, razy sto. Ale na początku zacznijmy sobie od otwierania przez całą noc na dwa konta jajka razy dwadzieścia pięć. To jest praktycznie najlepsze, jakie da się znaleźć, tak żeby całą noc otwierać. Lepsze tylko jest razy trzydzieści, ale szczerze mówiąc ani razu na oczy tego jajka nie widziałem. I razy dwadzieścia pięć może z kilka razy mi się udało, ale dobra, mamy to jajko, otwieramy całą noc, zobaczymy, ile uda się trafić huge petów, czy w ogóle coś się uda trafić. Dobra, i powiem wam, że trochę czasu minęło i teraz mamy kilka złych wiadomości i kilka dobrych wiadomości, jakby minęło więcej niż dziesięć godzin. Otwierałem trochę razy siedemdziesiąt pięć jajko, raz razy pięćdziesiąt i trafiliśmy dwa dodatkowe huge pety, mamy tutaj dwa dodatkowe, tylko musimy sobie zdjąć te wszystkie pety. Zaraz wam o tym wszystkim powiem, co Preston zrobił z eventem. Tutaj mamy sześć huge petów, no jakby trafiliśmy pięć, jednego mamy z Forever Packu, w sumie to Backrooms Packu. Zobaczmy, czy w ogóle mi się odświeżył, odświeżył mi się, dobra, to może sobie znowu to kupimy. Może tutaj znowu huge pet się pokaże, jakby tutaj co mamy, czy mam jakieś robuxy? Dobra, jakieś robuxy mam, a więc trochę na pewno tego sobie znowu tutaj kupimy. Zobaczymy, czy coś nam ciekawego wyleci. Tutaj coś widzę, powiem wam, jakiś enchant. Zobaczmy, no enchant, no rzeczywiście jest enchant, ale <laughs> siódemka, no to taki nic nie warty. No jakby tutaj, no nie wiem, zobaczymy, jakby jeżeli chodzi o te złe wiadomości, to musimy sobie pójść tutaj do tego eventu oczywiście. No i niestety taką złą wiadomością jest to, że Preston niestety, ale znerfił dwukrotnie zdobywanie huge peta, czyli na przykład jak teraz otwieracie jajka razy sto, to tak jakbyście otwierali jajka razy pięćdziesiąt. Dalej giga łatwo jest zdobyć tego huge peta, jest to na pewno najłatwiejszy huge pet do zdobycia od czasów Happy Computera, bo po czterech dniach eventu jest ich pięćdziesiąt tysięcy, ale no teraz trochę trudniej niestety będzie go wam zdobyć. Ale dobra, jakby jeżeli chodzi też o inne rzeczy, to możliwe, że oprócz tego, że no oczywiście dostaniemy drugą część Backrooms eventu, tutaj prawdopodobnie w tym miejscu będzie taka brama, którą wam pokazywałem w ostatnim filmie, to możliwe, że dostaniemy też inną rzecz, o której wam opowiem. I jeszcze jedna rzecz, zanim dalej weźmiemy się za dropienie wszystkiego i tak dalej, bo jeszcze dużo dropienia dzisiaj przed nami. Znalazłem dwa bugi na to, jak sprawdzić tak naprawdę całą mapę. Jeden mi widz powiedział, drugi znalazłem U L C L C, tylko zanim to zrobimy, to zbugujmy sobie deskę, żeby szybciej te rzeczy znaleźć do bugowania właśnie, bo dzięki temu będziemy całą mapę widzieć. Dobra, jakby tu zostawmy nasze pety i musimy ogólnie dwie miejscówki znaleźć. Pokażę wam ten bug i opowiem wam o tym, co Preston dalej kombinuje z Pet Simulatorem, bo tak jak mówię, możliwe, że dostaniemy coś innego oprócz eventu part dwa, tylko no musimy znaleźć te dwie miejscówki. Dobra, ja szukam, musimy znaleźć po pierwsze farmę, znaczy te domki takie, z, które jak farma wyglądają, a po drugie musimy znaleźć jakieś lasery. Mam nadzieję, że mi to długo nie zajmie, chociaż no z tym to różnie bywa. O właśnie, w ogóle jeszcze jedna rzecz, jakby ja nie wiem, jak odblokować tylko tutaj te drzwi, jakby jeżeli wiecie, jak to odblokować, to napiszcie, bo powiem wam, że nie mam pojęcia, jak to odblokować. Jakby tu jest trzy, dwa, jeden, cztery, no to klikam sobie trzy, dwa, jeden, cztery i się nie odblokowuje. Nie wiem, nie mam, nie mam pomysłu, jak to odblokować. Nie widziałem nigdzie na YouTubie tego. Jak wiecie, to napiszcie. Dobra, i tu mamy rzecz do pierwszego bugu. Jakby, jak sobie tutaj podchodzicie do tych laserów, tylko musimy poczekać, aż tutaj to znowu się pokaże, to tutaj wchodzicie sobie i możecie wejść na te lasery i zobaczcie, że całą mapę widzicie tutaj. Tylko no to jest taki chwilowy bug, bo po chwili was te lasery uwalają, a więc no tutaj jakby za dużo nie sprawdzicie w taki sposób. Dosłownie tak chwilę możecie sobie to sprawdzić, ale no może akurat gdzieś tam, jak sobie tak w przód spojrzycie, to zobaczycie jakieś drzwi czy coś. To jest taki pierwszy bug, który nie jest jakiś taki super mocny. Podobno ten drugi jest lepszy, tylko musimy do niego farmę znaleźć właśnie. Dobra, i szybko to poszło i tu mamy farmę i podobno jak się wejdzie na domek farmy, to też właśnie tak widać. No i też widać tutaj wszystko i można zobaczyć, gdzie na przykład są drzwi w taki sposób. Tam na przykład daleko gdzieś widać jakieś drzwi. Musielibyśmy w drugą stronę pojechać. Ciekawy jestem, czy latającym Titanikiem w jakiś sposób da się tak wylecieć, żeby w taki sposób to widzieć. No ale mamy dwa takie bugi właśnie, które też mocno ułatwiają szukanie drzwi. Ale dobra, jakby jeszcze tu wrócimy, mamy inne rzeczy do zrobienia. Jakby z pierwszego worldu mamy jeszcze jedną rzecz do sprawdzenia, a mianowicie musimy zobaczyć, co się stało z tymi czterema jajkami, które kiedyś wam pokazywałem, które są gdzieś tam. I w ogóle teraz jakieś inne obiekty są. Co tu tutaj jest? Tak jakby pojedyncza kropka jest. Tam dalej jest jakaś jedna, no i tam dalej są te cztery. Więcej nawet tego jest. Dobra, jakby jeszcze raz spróbuję wylecieć tam, żebyśmy to wszystko zobaczyli. Tylko muszę jakąś przestrzeń znaleźć. Dobra, chyba się udało. Dobra, i tu mamy te dwie rzeczy. Co to jest? By dużo tych obiektów jest. Tu są chyba normalnie te backrooms jajka, jak mi się wydaje. Chyba tak to wygląda, bo jakby tak wysoko nie mogę raczej polecieć tym Titanikiem. No nie, no to już jest maksymalna wysokość, na jaką mogę polecieć. Ale tutaj, jak widzicie, tych jajek, takich kropek czarnych jest dużo. Chyba że monitor mam brudny. Ale nie, no to chyba są kropki na tym. Normalne. My możemy sobie do tych czterech polecieć. No te cztery jajka dalej tutaj są, tak samo jak były wcześniej. Zastanawiam się, do czego one są tak naprawdę, bo one nie są raczej do tych backroomsów, bo te backroomsowe jajka tam są, gdzie są te jakby takie różne kropki w różnych miejscach. Tu mamy tak cztery obok siebie. No w backroomsach nie ma takich miejsc, gdzie macie cztery jajka tak obok siebie, zawsze w tej samej kolejności, a więc to jest do czegoś innego. Powiem wam, że tak cały czas w przód lecę, już tutaj dosłownie nic nie ma, nie wiem, może znajdę coś sekretnego jeszcze. Albo bana dostanę, bo za daleko wylecę. Jak film ma tytuł Dostałem bana, to właśnie dlatego. Dobra, powiem wam, że dalej nic nie ma, jakby cofamy się. W ogóle ciekawe, co się stanie, jak tutaj rakiety użyjemy, jak daleko będziemy lecieć. No powiem wam, że lecieliśmy kawałek. Dobra, ale pójdźmy na drugi world. Jeszcze tam jest taka pewna rzecz, moja teoria na temat tego, co możemy dostać. A mianowicie, jak dobrze wiecie, za kilka dni ten event z tymi jakby korami się kończy. Dokładnie już wam mówię, za ile on się kończy. Za dwa, za trzy dni, bo on się kończy w tą sobotę. Ten komputer stąd zniknie, więc jak jeszcze macie te kulki, to je przeróbcie sobie lepiej. Ale teraz Pet Simulator osiągnął miliard wizyt. Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć osiągnął miliard wizyt. To jest taka naprawdę, naprawdę duża liczba, która tylko raz się zdarza.
A więc może właśnie Preston dodatkowo na przykład zrobi jakieś gifty z okazji miliarda wizyt, jakby no by pasowało. Też się Preston tym tutaj pochwalił, że właśnie miliard wizyt jego gra osiągnęła. Jakby no jest to naprawdę bardzo duże osiągnięcie. W ciągu trzech lat tylko i wyłącznie Pet Simulator osiągnął powyżej miliarda. No jakby Pet Simulator X osiągnął powyżej miliarda i Pet Simulator dziewięćdziesiąt dziewięć. Żaden inny symulator w Robloxie takiej liczby nie osiągnął. Jedynie Sonic Speed Simulator jest bardzo blisko, no ale no jakby Sonic Speed Simulator nie, nie osiągnął takiej liczby, dlatego że jest mega dobrym symulatorem, tylko dlatego, że jest symulatorem Sonika. Dobra, jakby tutaj jeszcze z tego Worldu musimy sobie oczywiście Daycare odebrać, jakby dzisiaj w ogóle takie dziwne kombo wrzuciłem petów, no i z tego dziwnego kombo mamy czterysta sześćdziesiąt dziewięć tysięcy gemów. Dobra, jakby jeszcze pójdźmy sobie tutaj na szybko zobaczyć, czy tutaj coś dodali, musimy pójść na Trade Plaza jeszcze trochę posprzedawać, pokupować, no bo musimy się też trochę zacząć przygotowywać do tego update'u i dużo dropienia jeszcze przed nami. W ogóle myślałem, że już nie ma tego E, nie mogłem tego E znaleźć tutaj, ale no nie, no dalej jest napisane tutaj coming soon. No dobra, to tutaj niestety nic się nie zmieniło. Dobra, idziemy na Trade Plaza, tak jak mówię, dużo sprzedawania mamy. Znaczy może nie dużo sprzedawania, ale coś by się przydało sprzedać i kupić. No i oczywiście wracamy wtedy dalej do dropienia. Jakby no spróbujmy na tej Trade Plazie coś sprzedać. Na pewno chciałbym tego Shiny Huge'a sprzedać. Ile on w ogóle teraz jest warty? No dwieście pięćdziesiąt siedem, dobra, to za dwieście pięćdziesiąt tak mi się sprzedał ten Shiny, to będzie git, bo ostatnie filmy znowu tylko gemy wydaję, a nic nie zarabiam. Trzeba to zmienić. Jakby te Huge szkoda sprzedawać, bo one już są prawie warte mniej niż Happy Rocky. Jeszcze tego Rainbow ewentualnie. Jeszcze ewentualnie tego peta, którego też ostatnio dostałem za Shiny peta. Tu jakieś te pety ze słabym levelem też możemy sprzedać. Dobra, niech tak chwilę sobie postoją te pety, mam nadzieję, że coś mi się sprzeda. W tym czasie możemy poszukać, czy tu jest jakieś jajko do kupienia, ale niestety nie widzę. Dobra, możemy sobie na pewno jeszcze jedna rzecz. Możemy sobie tutaj może jajko trafić. Darmowe, zobaczymy. Może akurat się uda za czterysta robuxów, no jakby jedno za czterysta robuxów się udało kupić, no to byłoby to uczciwe, ale no tak jak mówię, niestety z tym pakiem różnie może być. Tym bardziej, że już jest trochę po tym, jak Preston go dodał. No na razie słabo, na razie nic tu kompletnie nie widzę. Dobra, i tu mamy darmowe jajko, tylko nie wiem, czy mam dwieście pięćdziesiąt robuxów. Dobra, na szczęście jeszcze ma dwieście pięćdziesiąt robuxów, więc będziemy mieć jedno jajko. No chyba że tam gdzieś będzie huge pet, to jeszcze ewentualnie doładuję robuxy. Tutaj mamy oczywiście jajko, no to mamy za trochę ponad czterysta robuxów jedno jajko i tu mamy takiego huge'a za dwieście dwadzieścia milionów. To doładuję te robuxy, bo taki huge pet mi się przyda. Dobra, mamy robuxy. Po raz kolejny no mega oddał mi ten pak, a więc może go nie znerfili jeszcze, może dalej jest opłacalne. I tu jeszcze mamy tą deskę, jakby jedną taką deskę już mam. Chyba że to jest shiny deska, ale nie, to jest chyba zwykła deska. Dobra, no i tu odbieramy darmowego huge'a. Zobaczmy, jak to w ogóle wygląda, jak tutaj nam się doda ten huge pet. Czy w ogóle nam się pokaże ten huge pet? No halo, proszę tutaj mi pokazać. Czy w ogóle mi go dało? Jakiegoś laga złapałem i nie da mi tego huge'a. Mam nadzieję, że mi go dało. Dobra, już się przestraszyłem, że nie dało mi go. No i mamy tutaj tego huge'a, który jest warty dwieście dwadzieścia sześć milionów. Dobra, jakby jeszcze tu resztę odbierzmy oczywiście. Może tam być dalej kolejny huge pet. No nie, no tutaj już jest za sześćset pięćdziesiąt robuxów. No tu też by się opłacało, bo tu trzy jajka są, ale no już mi szkoda, dalej też są jajka za robuxy. Dobra, jakby mamy jeszcze na pewno jedno jajko, które też możemy sobie otworzyć. W ogóle zobaczmy, jak ta deska wygląda, bo ja tą jedną deskę też mam. No tu mamy dwie zwykłe. Jak ona wygląda? No taka Rysowana deska. Powiedzmy, że w miarę git wygląda. Tutaj kliknijmy sobie oczywiście to jajko. Może będzie huge pet właśnie z tego backrooms packu, z tego jajka, albo nie, nie będzie niestety. Dobra, ale w sumie niech te huge sobie tak postoją, może akurat coś się sprzeda. Dobra, i w sumie powiem wam, że na dłużej zostawiłem F K na tyle, że mi wyrzuciło z Trade Plaza. Za bardzo nie wiem, co mi się sprzedało, ale mamy dwa biliony, a więc wróciliśmy do tego, co było wcześniej. Jakby, czy sprzedał mi się ten shiny pet? Sprzedał mi się ten shiny, dobra, to mamy tego shiny sprzedanego, tak jak mówię, ja shiny nie zbieram, a więc spoko. Zobaczmy w ogóle jeszcze, jak ten pet wygląda. On w ogóle sto trzydzieści jeden milionów chodzi, jakby nie wiem, czy będę chciał go sprzedać, czy sobie zostawić, ciężko w sumie powiedzieć. Jeżeli w tym Forever Packu, tym backroomsowym nic nie zmienią, no to jego cena spadnie, ale jeżeli na przykład go zmienią, to jego cena może wzrosnąć, bo to jest taki mega eventowy pet. To jest taki huge cat, tylko że backroomsowy. Chyba sobie go zostawię, powiem wam. Jakby zobaczmy w ogóle, ile mamy do exclusive jajka, bo by się przydało też jeszcze jedno zrobić, żeby jeszcze coś pootwierać. No trochę nam brakuje jeszcze. Dobra, może jeszcze jakoś dozbieramy, na pewno jeszcze trzeba kupić kilka exclusive jajek. Czy tu jakieś mamy? No powiem wam, że szczerze mówiąc nie za bardzo. Musimy znaleźć na pewno kilka exclusive jajek, tylko takich po normalnej cenie. Już w ogóle jego rap rośnie znowu, trzydzieści milionów. Jakby zobaczmy w ogóle, czy teraz da się wyszukać tego mojego peta. No i teraz go da się wyszukać, jakby za ile ktoś go wystawia. To jest ciekawe w sumie. No jak, jak ktoś go wystawia za trzysta milionów i mu wyszukuje, no to się zdenerwuje, bo wczoraj mi to nie działało. No tutaj za czterdzieści pięć go ktoś wystawia. No to my zarobiliśmy trzy razy więcej wczoraj. W sumie powiem wam, że kupię sobie tego peta, bo ja teraz raczej już wracam na normalne mapki, jakby w tych backroomsach już mi się nie chce siedzieć. Jakby jeszcze sprawdźmy na pewno mailbox i musimy kupić ekskluzywy jakieś dokupić i ekskluzyw jajka. Tutaj ktoś chce huge, ale huge nie rozdaje, nagraj coś z Pedro, może kiedyś nagram. Tutaj hot dog, tutaj czy nagram Blade Balla. Kiedyś nagrywałem Blade Balla, ale no nikt nie chciał za bardzo tego oglądać. Tutaj pozdro oczywiście, bo Blade Ball jest taką gierką, że raczej w Polsce się nie za bardzo przyjmuje. Tutaj też pozdro. Tutaj czy pokażę twarz, raczej nie planuję na sto subów i tutaj też oczywiście pozdrawiam, też pozdrawiam. Tutaj coś takiego mamy, tutaj zahashtagowane coś, tutaj jakieś takie dziwne znaki, ale za milion dziękuję. Tutaj znowu więcej znaków, oj, exclusive, tutaj trochę więcej tych znaków i tutaj ktoś kończy właśnie z Pet Simulatorem, a więc dziękuję oczywiście. Tutaj oczywiście też pozdrawiam. Tutaj huge petów tak samo nie rozdaję. Tutaj to już jeden milion kosztuje. Ancio Pros nam wysłał. Tutaj właśnie Mrop B S nam wysłał, bo mi pisał, że kończy z Pet Simulatorem, a więc dziękuję tutaj mu oczywiście za te huge, które nam wysłał. No i też oczywiście pozdrawiam. Tutaj gemy się kończą, tutaj wrócisz do B S-a. Powiem wam, że myślałem, żeby na innym koncie pograć w Brawl Stars. Jakby napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze raz Bra-, Brawl Stars. Jak będzie dużo łapek, to może coś nagramy. I tutaj jeszcze dziękuję. To ja, Mrop właśnie B S, a więc dziękuję tutaj za te wszystkie pety. Tutaj dla mnie, tutaj czy dodaję do znaj, nie dodaję do znaj, tutaj odbieram na odcinku, tutaj coś takiego, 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 tutaj jeszcze mam jeszcze takie rzeczy, tutaj gdzie mój Robux, no nie wiem, Robloxa musi spytać, to jeszcze takiego skilla mamy, wyślij komuś za free, no to w sumie możemy komuś tam wysłać, jakby wyślemy jednej osobie, która zostawi jakiś tam komentarz, powiedzmy pod filmem, tutaj hello, tutaj coś takiego mamy i tu zahashtagowało, tutaj takiego i takiego. Dobra, jakby zobaczmy, ile mamy do exclusive jajka teraz, no trochę dalej nam brakuje, dobra, zajmijmy się tymi normalnymi na razie exclusive jajkami. No tutaj standardzik za trzydzieści trzy, czyli o dwa drożej.
Spróbujmy znaleźć po trzydzieści jeden. Nie będzie to proste, jak one są po trzydzieści sześć, ale spróbujmy. Dobra, powiem wam, że sprawdzam już chyba z dziesiątą Trade Plazę i najtaniej za trzydzieści dwa widzę. Powoli wracamy do tych wyższych cen, ale dobra, kupmy za trzydzieści dwa te jajka, no bo naprawdę nie da się już z tym. Masakryczne ceny, ludzie znowu zaczynają dowalać. Dobra, kupmy sobie cztery jajka. Mamy cztery jajka, może w końcu nam huge pet wyleci. Na razie mamy takiego ładnego, no, nie wiem, co z nim zrobię. Zostawię na razie w sumie, ale później może go sprzedamy. Dobra, dzisiaj znowu otwórzmy na pierwszym worldzie, bo ten pierwszy world, powiem wam, że jest dla mnie jakoś tak bardziej szczęśliwy. Tutaj wydaje mi się, że więcej huge petów trafiłem, jakby no na razie z tego update'u tylko jednego mamy huge peta. Jeszcze mamy trochę na trafienie, dobra, mamy trzy punkty chociaż. Zawsze to będzie do jajka. A jeszcze tutaj to sobie kliknijmy, zobaczmy, co tutaj nam ciekawego wyleci. Proszę, dajcie w końcu tego huge peta, no jednego, no niestety nie, nawet rainbowa nie ma, nawet shiny nie ma. Dwa jednopunktowce i dwupunktowiec. Dobra, powiem wam, że mieliśmy jeszcze w tych backroomsach siedzieć, ale mi się nie chce tego robić. Jakby sprawdźcie sobie film z Petcatchers, który teraz wam się wyświetla, bo naprawdę mega progres tam zrobiłem i oczywiście do następnego filmu.